Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz i zawsze.
Ogromnie się cieszę, że dziś możemy się spotkać tutaj w tym pięknym kościele na regionalnym spotkaniu podwórkowych kół różańcowych dzieci. Panie Jezu, dziękujemy Ci za największy dar, za dar Eucharystii, podczas której dajesz nam siebie, dajesz nam swoje ciało i krew. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami.
I z duchem Swoje słowo pozdrowienia skieruje do nas proboszcz tutejszej wspólnoty parafialnej, ksiądz dr Wojciech Maślanka. Prosimy księża proboszczu.
Moi drodzy, bardzo serdecznie pragnę Was wszystkich przywitać na naszym regionalnym spotkaniu kół różańcowych dzieci. Witam Was u stóp Pana Jezusa Miłosiernego i zapraszam do wspólnej modlitwy, abyśmy razem mogli wspólnie uwielbiać Pana Boga za Jego obecność pośród nas. Cieszę się, że jest nas tak dużo. Witam bardzo serdecznie obecnego pośród nas księdza biskupa Antoniego Długosza, który będzie przewodniczył dzisiejszej mszy świętej, który skieruje do nas Słowo Boże, a po zakończeniu mszy świętej poprowadzi koncert. Cieszymy się, że ksiądz biskup jest pośród nas. Chyba możemy go przywitać brawami. Moi drodzy, bardzo serdecznie pragnę też powitać obecną pośród nas panią Magdalenę Buczek, która jest tą osobą, która założyła koła różańcowe dzieci. Ona cały czas stara się, aby te koła żyły, aby do tych kół należało jak najwięcej dzieci. Bardzo serdecznie też witamy panią Magdalenę brawami. Moi drodzy, witam wszystkich księży, ale przede wszystkim pragnę powitać Was. Cieszę się, że jesteście, że przybyliście do naszego kościoła tutaj w Mordarce. Wiem, że są grupy, które przybyły spoza naszej diecezji. Bardzo serdecznie witam pielgrzymkę dzieci i rodziców. To jest ponad 60 osób, którzy przybyli z parafii Świętego Andrzeja Apostoła, z Rożnowic, z diecezji rzeszowskiej. Witamy Was bardzo serdecznie. Witamy także dzieci, ich rodziców, którzy przybyli z parafii Świętego Józefa Rzemieślnika w Starej Wsi. Jest to 40 dzieci, a także z parafii Pisarzowej przybyło około 30 dzieci. Bardzo serdecznie Was witamy.
Moi drodzy, już ostatnie zdanie. Cieszę się, że jest nas tak dużo, że też wszyscy tutaj gromadzimy się razem w tym szczególnym miesiącu, w miesiącu listopadzie, kiedy w sposób szczególny wspominamy wszystkich świętych i zbawionych. Cieszę się, że jest tak dużo osób, które przebrały się za postacie różnych świętych i błogosławionych. Myślę, że każdy z nas powinien w swoim życiu starać się naśladować świętych, bo oni są już blisko Pana Boga, a my dzięki ich pomocy możemy do tego nieba się dostać, aby kiedyś być z Panem Bogiem, tak jak teraz tu jesteśmy blisko u Jego tronu. Bardzo serdecznie Was witam i dziękuję za to takie piękne przebranie. Po zakończonym koncercie każde dziecko, które przebrało się za osobę świętego lub błogosławionego, otrzyma jakiś drobny, słodki upominek. Moi drodzy, zapraszam Was do wspólnej modlitwy, abyśmy mogli wspólnie cieszyć się i radować, że jest nas tak dużo, że tworzymy taką wspólnotę dzieci, które kochają Pana Jezusa, które chcą za Nim podążać, aby się kiedyś z Nim spotkać w Jego Królestwie.
Przepraszam Cię, Boże, skrzywdzony w człowieku, przepraszam dziś wszystkich Was. Żałuję za wszystko, to moja wina jest. I powtórzmy. Przepraszam Cię, Boże, skrzywdzony w człowieku, przepraszam dziś wszystkich Was. Żałuję za wszystko, to moja wina jest. Pan Jezus przebacza nam grzech, bo nas kocha. Uwielbiajmy Trójcę Świętą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się za wasze rodziny, waszą parafię, waszą szkołę. Rozkładamy ręce i powtarzajcie za mną. Panie Jezu, Ty dajesz nam przepis na życie,
Panie Jezu, Ty dajesz nam przepis na życie,
którymi są Boże przykazania.
Którym są Boże przykazania.
Prosimy, abyśmy odpowiadali zawsze tak.
Prosimy, Abyśmy odpowiadali zawsze tak.
Na Twoją propozycję przykazania.
Na Twoją propozycję przykazania.
Który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Usiądźmy, posłuchamy Słowa Bożego. Pan Jezus mówi, powtórzymy te słowa, będziesz mnie kochał, jeżeli zachowasz Boże przykazania.
Boże przykazania są drogą do nieba. Kto mnie kocha, niech na każde przykazanie mówi tak. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie. Kochani, proszę, aby dzieci przyszły tutaj do mnie, bo będzie z obrazami kazanie. Dziękuję wam, chłopcy. A był taki okres w życiu ludzi, że takim bożkom się kłaniali zrobionym z metalu. Dlatego Pan Bóg przestrzegał, że te bożki nie mogą mnie zastąpić. Także niektórzy bożkami robią walkmany, komórki, zapominając o tym, że trzeba na pierwszym miejscu rozmawiać z Panem Jezusem. Bywa i tak, że jakieś głupie wróżby wierzą w trzynastkę, jak kot przejdzie drogę czarny, to nie wolno chodzić. A Pan Jezus mówi, ja jestem waszym Bogiem, a nie te zabobony. Dlatego też pierwsze przykazanie mówi, rozmawiajcie ze mną, opowiadajcie mi o wszystkim, o radościach, smutkach, zwycięstwach, przegranych swoimi słowami. Nie tylko rano i wieczorem, ale także w ciągu całego dnia. To pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Powtórzymy. Z kolei Pan Bóg chce i Pan Jezus, żebyśmy szanowali Jego imię, a czasem bezmyślnie mówimy, jak Boga kocham. Jezus Maria. Oczywiście, kiedy jest trudna sytuacja, ja mogę prosić Pana Boga i Pana Jezusa o pomoc, ale nie mogę nadużywać Bożego imienia. Dlatego drugie przykazanie mówi, jak nie będziesz mieć. Pięknie, okrutne, kochani, wojny na Ukrainie, teraz także w Izraelu, w Afryce się tłuką i biją, mordują na wszystkie strony. Wy, kochani, nie pamiętacie ostatniej wojny światowej, jak Niemcy nas okrutnie wykańczali obozami koncentracyjnymi, gdzie ginęły dzieci, młodzież, dorośli ludzie. Oni w okrutny sposób stawali na miejscu Pana Boga, chcą decydować o tym, kto i kiedy będzie żył. Dlatego jest tyle cmentarzy, tyle cmentarzy, gdzie my wspominamy tych pomordowanych i prosimy o to, abyśmy my szanowali nasze życie.
Panie Jezu, dziękujemy za piąte, szóste i siódme przykazanie.
Panie Jezu, dziękujemy za piąte, szóste i siódme przykazanie.
Przyrzekamy, że będziemy wierni
Przyrzekamy, że będziemy wierni tym wszystkim przykazaniom,
wszystkim przykazaniom, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Dziękujemy za naszą rodzinę, rodziców, dziadków i babcie, za naszą parafię, naszych księży, za naszą szkołę, naszych nauczycieli, rodziców szkolnych, za całą naszą wspólnotę. Głośno mówimy: dziękujemy Ci, Jezu. Wiemy prawo, żeby podziękować Panu Jezusowi. Najlepszy nasz Ojcze, bardzo się cieszymy z tego, że możemy Tobie dziękować i razem z Panem Jezusem śpiewać ku Twojej chwale. Wiemy, że bardzo nas kochasz, bo dla nas stwarzasz wielki, piękny świat i dajesz nam swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby nas prowadził do Ciebie.
Dziękuję też już teraz rodzicom, tym wszystkim, którzy pomogli w organizacji tego słodkiego poczęstunku. Dziękuję Wam za obecność, za obecność księdzu biskupowi, wszystkim kapłanom. Cieszę się, że mogliśmy się tutaj w naszym kościele spotkać. Mam nadzieję, że ta radość, która jest w sercu każdego z nas, będzie trwała w nas długo i tą radość zaniesiemy również do naszych bliskich, do naszych rodzin, do naszych znajomych. Przekażcie właśnie swoim bliskim pozdrowienia i tą radość, która jest teraz w nas. Jeszcze raz wszystkim za wszystko składam serdeczne Bóg zapłać.
A my w tym momencie podziękujmy księdzu proboszczowi za to, że otworzył drzwi swojego serca, drzwi tej parafii na naszą wspólnotę podwórkowych kół różańcowych i dla tych wszystkich, którzy dzisiaj zechcieli z tego zaproszenia skorzystać. Bardzo dziękujemy, a naszą wdzięczność księże proboszczu wyrażamy przez gorące oklaski.
Teraz ksiądz biskup Antoni Długosz poświęci figurę świętego Michała Archanioła, także medaliki i różańce, które są przy ołtarzu. Później udzieli błogosławieństwa i rozpoczynamy koncert w wykonaniu waszym i księdza biskupa Antoniego. Jesteście gotowi? To już za chwilę.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się, Panie Jezu, dziękujemy za świętego Michała Archanioła, który staje w obronie wierności Trójcy Przenajświętszej, Bogu Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Prosimy, pobłogosław i poświęć ten jego wizerunek i spraw, aby każdy, kto będzie przy nim się modlił, otrzyma zdrowie duszy i ciała. Także pobłogosław te różańce i te wszystkie dewocjonalia i spraw, aby każdy, kto będzie z nich korzystał, otrzyma radość życia wiecznego. Niech ta figura świętego Michała Archanioła, te różańce, dewocjonalia będą pobłogosławione i poświęcone. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Was też pokropię. Pan z wami. I z duchem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Bóg nie umarł. Bóg nie umarł. Bóg nie umarł.
Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród.
Wysunie krzyż z kropelką krwi i z niemną duszą łzą. Za krzyżem drzwi do nieba drzwi dla mnie otwarte są. Za ten krzyż i krople łzy, co przelały krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, kropełką krzyżu krwi, Jezu, dziękuję Ci.